Witam was wszystkich, z tej strony Hudson. I dzisiaj <clears throat> w kolejnym przedstawieniu klasy pokażę wam klasę tego oto pana, ale tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć, w ogóle ja wam pokażę, kto chce, niech sobie teraz obejrzy, jakie tutaj są ogólne killstreaki, więc to wam jak na razie pokażę do tych klas. Apache, pilot, tutaj klasa szturmowca, do pocisku kierowanego wbiłem, później niestety już mi się nie udało. Jak wiecie, ja też nie jestem aż taki super skillowy. Granatnik dla naszego sapera, Smav, czyli bardziej takie rakietowe. Robot, Musa, to widziałem, nie wbiłem. No i Apache. Wszyscy mają Apache, czyli ten Apache jest jakiś OP. KMista ma Black Hawka, a ja mówiłem na to Blackout, o Boże. MK19, aha, Black Hawk i tutaj mamy jeszcze Apache. Teraz idziemy pod zwiadowcę, czyli mamy Ravena, Moździerz, AH60, AH6J, what the fuck. Dobra, jeżeli chodzi o oddział, mamy tutaj różnego typu oddziały, ale stwierdziłem, że najlepszy będzie ten, ponieważ ma fajną nawet maskę. Co do broni, wybrałem AK-103, podobno jest bardzo dobre, tylko tutaj, jakby to powiedzieć, dostosujmy sobie wszystko, żeby nam już nie pokazywało, że mamy cośkolwiek. Komora zamkowa. AK, jak wiecie, zawsze było dosyć silną bronią. Czy w tej grze jest tak samo? Ciężko mi powiedzieć. O, wow. Wygląda dosyć fajnie. Widzicie, bez kamuflażu, a wygląda bardzo ładnie. Wyszukajmy grę, przeglądnijmy serwerki. Wydaje mi się, że możemy tutaj dołączyć pole bitwy Novigrad. Pozwólcie, że sobie jeszcze jednego orzecha wezmę. Novigrad widzieliście już przed chwilą. Znaczy przed chwilą. W ostatnim odcinku. Ale co nam nie szkodzi, co nam nie stoi na przeszkodzie, aby pokazać go kolejny raz. Jeden jest taki problem, że po prostu na niektórych mapach na zwykłym deathmatchu nie zagracie, a ja te prezentacje klasy chcę robić ze zwykłych deathmatchy, żeby jednak te odcinki nie były super długie. Bo na przykład na takim trybie z podkładaniem bomby muszę przyznać, że jest wielu idiotów. Niestety. Ja ostatnio pilnuję elegancko sobie bomby, znaczy punktu, gdzie przeciwnicy muszą podłożyć bombę. Nagle patrzę, ktoś go podłożył. Na górze było trzech kolesi z naszego teamu i nikt go nie zauważył. Ja już tam chcę go odwalić ten punkt, no wiecie, rozbroić bombę, o właśnie, dobrze. Nie udało mi się, bo nikt mi nie pomógł po prostu, a tych trzech kolesi tam stało jak idioci i nic nie robili. No nic. Idziemy naszym zwiadowcą. Zwiadowca ma, jak tutaj widzicie, o, No i kurwa jego mać. No niestety trzeba powiedzieć takie słowo. Jak widzieliście, chciałem wam pokazać, jaką mamy tutaj klasową specjalizację. Są to silniejsze naboje, silniejsze pociski. A czemu nam nie zapisało tego czarnego koloru? O, no to będę musiał tam jednak wrócić. I te pociski są naprawdę o wiele silniejsze niż te zwykłe. O kurwa jego mać. Co mi się nie podoba też w tej grze, muszę wam powiedzieć, to tu i teraz, że żołnierz tak naprawdę strasznie wolno przeładowuje broń. Naprawdę to jest w chuj wolno, żeby przeklnąć wręcz. W chuj wolno on przeładowuje tą broń, a amunicji też nie macie na tyle, żeby się nią bawić w ten sposób. I jak wystrzelacie w kolesia... O, i teraz wygląda ta broń o wiele lepiej. Strzelacie w kolesia, to nagle wam brakuje amunicji. Zanim wyciągniecie pistolet, który zazwyczaj okazuje się być gównem tak naprawdę, bo te pistolety są strasznie daremne. Jedyny pistolet jest dobry dla snajpera, bo to jest ta G18. Ale cała reszta niestety muszę powiedzieć, że ssie. A właśnie. Tutaj, aha, nie, to, Boże, to nie ta klasa. Ta klasa będzie następnym razem. Ale wyciągnijmy te silniejsze. Jeżeli chodzi o granaty, flashbangi. Bardzo dobre granaciki. Widzimy kolesia. Wiem przynajmniej ja, że on, jakby to powiedzieć, mnie też powoli widzi. O, dobrze. Tam jest pan. No nic, muszę się stąd skryć i przeładować. O, dzień dobry. Mhm. Nasz teammate jest snajperem. Dobrze, ścięliśmy go. Się szybko skryjmy. Granat, ale raczej przeżyjemy. Poczekajmy, aż nasz... No i niestety zginęliśmy. Też muszę wam przyznać, że od połączenia... Zazwyczaj zależy to od połączenia internetowego, czy wy kogoś zabijecie, czy nie, bo w tej grze akurat, jak i w poprzedniej Medal of Honor, liczyło się to, kto pierwszy tak naprawdę strzeli, jeżeli idziemy 1 kontra 1. No i to jest zrozumiałe, wiadomo, to nie jest Call of Duty, że lepsza broń daje ci wygraną. A tutaj nasz teammate poszedł. O, widzieliście? Prawie on przeżył, prawie przeżył, widzieliście, i już o mało co, a po prostu nie narobiłem, nie zażygałem się ze wściekłości. I tutaj kolejna rzecz się wam pokazuje, mianowicie mój teammate był z tyłu, jak widzieliście, bo przebiegł obok mnie, a mnie zabił gościu, który był za mną. Czyli tak, albo mój teammate jest totalnym kretynem i go nie zauważył, albo po prostu Albo po prostu gościu się za mną zrespił, bo takie rzeczy też się zdarzają. Niestety jest to strasznie przykre, ale i prawdziwe. O, bronią rzuca strasznie, jeszcze jak wyskakują wam takie jakieś dziwne lagi, to już jest masakra. No nic, ale jak tak jakby powiedzieć, no przedstawiłem wam mniej więcej tą klasę. Tutaj to, co wyrzucacie, co jest waszym pierwszym killstreakiem, bo zazwyczaj było, że wbijałem ten pierwszy killstreak, jest UAV, więc tak naprawdę nic wielkiego. O, co się kurwa tutaj stało? O, no nic. A, przegraliśmy tak naprawdę, więc tutaj będę mógł od razu wyjść. Po tym. Przedstawiłem wam tą klasę, mam nadzieję, że wam się podobało. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć! I ta klasa, zapomniałem wam powiedzieć, naprawdę przepraszam, ale to chyba może też pokażę w następnym odcinku. Ta klasa jako broń dodatkowa ma shotguna, więc klasa ze snajperem ma, klasa snajpera ma G18, który jest bardzo dobre, a klasa tego zwiadowcy ma shotgun, który jest taki sobie, ale da się z nim przeżyć. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć w ostatnim tak naprawdę odcinku przedstawiającym klasę.